Chciałem wrócić do tematu Halloween, mimo że już jest za nami ten, te, ten pogański obrząd i także już jest za nami Wszystkich Świętych, a także Dzień Zaduszny, ale spotkałem się z takim dosyć ciekawym, jeśli można tak powiedzieć, argumentem obrońców tego obchodu pogańskiego, świeckiego, komercyjnego. Tak naprawdę on ma różne, różne takie swoje wymiary. No i chwilę chciałbym temu poświęcić dzisiejszy odcinek, wrócić do tego już przekomentowanego, przedyskutowanego na wszystkie strony problemu Halloween. Zanim jednak do tego przejdę, to tych, którzy jeszcze nie subskrybują, zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam też do udostępniania nagrań, do komentowania. Widzę, że rośnie ilość złośliwych komentarzy. No cóż, no tak to, tak to chyba musi być. No ale komentujcie. I też zachęcam do wspierania. Dzięki wszystkim tym, którzy już wspierają moją pracę, czy to przez Buy Coffee, przez Zrzutkę, a także już się zaczęły też wsparcia idące przez kanał bezpośrednio przez YouTube'a, więc dziękuję Wam wszystkim, którzy, którzy już się tu angażujecie w pomoc przy tej mojej pracy. No więc tak, ten argument, który usłyszałem, który chyba kiedyś już słyszałem, ale, ale on teraz do mnie wrócił, podany przez znajomą osobę, że, że, że jakby obrońcy Halloween mówią, że Halloween to nic innego jak tylko to, co katolicy robią w czasie kolędowania. No chodzi o taki tradycyjny wymiar kolędowania, kiedy to kolędnicy chodzili przebrani, czy to za jakieś diabły, czy za śmierć, czy za zwierzęta, tak? I śpiewali kolędy, prosząc o jakieś, no właśnie nie tyle pieniądze, co w tej tradycji było to, że jakieś zwykle pożywienie, jakieś jedzenie, jakieś mm, e, świąteczne, nazwijmy to, pozostałości, tak? E, no i to rzeczywiście jest taki ciekawy, ciekawy argument, który w jakiejś mierze może wydawać się słuszny, bo jak się zerknie w takie podania dotyczące kolędowania z trzynastego piętnastego wieku, kiedy pojawiają się, pojawia się ten temat w piśmiennictwie, no to faktycznie jest to kolędowanie przez kaznodziejów, przez pisarzy duchowych, nazwijmy to chrześcijańskich, potępiane. No mniej więcej dokładnie mamy tam to samo zjawisko, które dzisiaj dostrzegamy, kiedy mówimy o, o Halloween, tak? To znaczy trzeba pamiętać, że to kolędowanie takie historyczne, pierwotne, było powiązane z, jakby to powiedzieć, taką magią różnych kultów płodności, tak? Więc tam było to wszystko, co, tylko pewnie znacznie bardziej na poważnie, co dzisiaj jest w Halloween. Jest jakaś obietnica błogosławieństwa za otrzymany podarunek, a jakieś przekleństwa za odmowę wsparcia tych chodzących kolędników, którzy no niejako w tym takim antropologicznym sensie właściwie uobecniali, czy, czy stawali się rzeczywiście śmiercią, czy diabłem, czy zwierzętami. No w tych kulturach bardziej pierwotnych ten taki totemiczny element tego rodzaju działań i magiczny był brany dużo bardziej poważnie. No ale właśnie, nastąpiła zmiana, ponieważ kolędowanie zostało całkowicie schrystianizowane. Już nie było elementu jakiegoś właśnie przekleństwa, nie było jakiegoś elementu rzeczywiście demonicznego, a raczej kolędnicy po prostu zaczęli chodzić, śpiewać pieśni o narodzeniu Pana Jezusa, dlatego te kolendy i kolędnicy, tak? I jakby zniknął ten element takiej magiczno-pogańskiej kultury, która właśnie posługuje się jakiegoś rodzaju złym spojrzeniem czy złym słowem po to, żeby komuś zaszkodzić bądź komuś pomóc. A jeśli chodzi o Halloween, to nawet bez wchodzenia w jakąś bardziej złożoną historię tego wydarzenia, no oczywiście tam pisze się o tym, że, że to są celtyckie korzenie Halloween, ale jednocześnie Irlandczycy także to wydarzenie, jak to wydarzenie schrystianizowali, można tak powiedzieć, przetworzyli na Wigilię wszystkich świętych. No i ono przewędrowało gdzieś do Stanów Zjednoczonych, gdzie na nowo podlegało czy to komercjalizacji, czy też właśnie przejęciu przez jakichś okultystów w rodzaju del la Veya, czy, czy innych, innych postaci. Ale to już zupełnie tak naprawdę współcześnie i też wydaje się, że, że to miało taki jednak subkulturowy także i dosyć marginalny charakter. No ale nie ulega wątpliwości, że dzisiejsze, dzisiejsze Halloween jest jakby takim przetwarzaniem pewnych elementów, które kiedyś miały, zostały połączone z religią chrześcijańską, z powrotem w jakiś taki, jakby to powiedzieć, komercyjno, właśnie komercyjno-duchowy patchwork, którym w gruncie rzeczy odwraca się uwagę ludzi od, od wszystkich świętych. No więc nie można tego tak zestawić, ponieważ kolędowanie, podsumujmy, przeszło w taki typowo chrześcijański obrząd chodzenia, śpiewania dla Pana Jezusa i no, takiej prośby o jakiś, jakiś właśnie jakiś smakołyk, czy jakiś, jakieś jedzenie, tak, to, to się przerodziło w taki obyczaj dziecięcy, podczas gdy Halloween w gruncie rzeczy, przynajmniej w takich czasach nowożytnych, przeszło odwrotną drogę od jakiegoś tam chrześcijań-, schrystianizowanego obyczaju do takiego obyczaju zupełnie pogańskiego, gdzie w tej chwili właściwie tylko wydobywa się coś, co można byłoby określić mianem takiego jakby de, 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 demonicznego aspektu, nawet jeżeli ma to charakter przede wszystkim zabawy, a nie jakiejś, jakiejś poważnej takiej duchowej inicjacji. To, to jest zresztą bardzo ciekawe, że jeszcze nie tak dawno, może pamiętacie, dziesięć lat temu mieliśmy taką prawdziwą, ja bym to jednak nazwał histerią, tak, w której każde, każde duchowo niechrześcijańskie zjawisko zaraz opatrywano takim znakiem zapytania i zagrożeniem bezpośredniej jakiejś demonicznej aktywności czy demonicznego e, angażowania, tak, złych sił e, w życie ludzi. Wyobraźcie sobie, że nawet w Newsweeku w roku dwa tysiące dwunastym przeprowadzono wywiad z Dariuszem Pietrkiem, który był wtedy, jeśli dobrze pamiętam, tak, twórcą Śląskiego Centrum Informacji o Sektach i Grupach Psychomanipulacyjnych, których mówił on o zagrożeniach, które mają wynikać z jakichś wróżb, prawda, halloweenowych i tego typu różnych historii. Wydaje mi się, że jednak to było mocno wszystko przerysowane, to znaczy w tym sensie, że także ta ciemna strona duchowości nie działa w sposób mechaniczny. To, że ktoś się niezbyt mądrze bawi, nie oznacza zaraz, że e, będzie musiał się spotykać z egzorcystą. Tak? Można powiedzieć, że jednak ta praca egzorcystów dotyczy marginalnych, naprawdę poważnych i często ciężkich przypadków problemów duchowych, ale my też nie powinniśmy drugiej strony tego zupełnie lekceważyć, dlatego że ta rzeczywistość duchowa również, czy to zmaganie o duchowość ma także miejsce w tych sporach, nazwijmy o taką formę kultury, tak? Formę, formę kulturową. To znaczy, jeżeli ludzie chętni zaczynają chodzić właśnie przebrani trzydziestego pierwszego października, czy, czy za jakieś wiedźmy, za jakichś tam czarowników, za zwierzęta, a pierwszego listopada już, czy drugiego listopada już nie widzą potrzeby, żeby nawiedzić groby, czy wziąć udział w liturgii świętej, no to mamy do czynienia z pewnego rodzaju takim już właśnie przekształcaniem się tego świętowania, które jest związane ze świętymi, ale także z modlitwą za zmarłych w jakiś rodzaj takiego już chtonicznego, tak, chaotycznego, pogańskiego myślenia o kulturze, o religijności także. To też coś mówi o religijności, to znaczy, że, że społeczeństwa przechodzą z pewnej jasnej perspektywy rozumnej religii Pana Jezusa w stronę jakichś mrocznych, jeszcze nie kultów, tak, ale mrocznych takich perspektyw, w których zabawa łączy się z taką ciemną stroną życia. Trochę można powiedzieć jak, jak w starożytnych greckich kultach, czy to misteryjnych, czy, czy kultach wina, prawda? Chętnie bym jeszcze na koniec zacytował wam kawałek fragmentu, kawałek z katechizmu Kościoła katolickiego, który się w tej sprawie wypowiada i wydaje mi się, że nie wypowiada się w sprawie Halloween, ale w sprawie pewnej, pewnego właściwego stosunku chrześcijan czy katolików do, do takich różnych form mniej lub bardziej poważnej zabawy z takimi rzeczywistościami czy wyobrażeniami dotyczącymi świata demonicznego. W dwa tysiące sto siedemnastym punkcie katechizmu czytamy, że należy odrzucić wszystkie formy wróżbiarstwa, odwoływanie się do szatana lub demonów, przywoływanie zmarłych lub inne praktyki mające rzekomo odsłaniać przyszłość. Korzystanie z horoskopów, astrologia, chiromancja, wyjaśnianie przypowiedni i wróżb, zjawiska jasnowictwa, posługiwanie się medium są przejawami chęci panowania nad czasem, nad historią i wreszcie nad ludźmi, a jednocześnie pragnieniem zjednania sobie ukrytych mocy. Praktyki te są sprzeczne ze czcią i szacunkiem, połączone z miłością, bojaźnią, które należą się jedynie Bogu. No i oczywiście jak to w naszej współczesnej kulturze, to Halloween jest takie bardzo ironiczne, jest y, śmieszne, tak by się mogło wydawać, ale jednocześnie te, y, nawet z tego roku w mediach społecznościowych widzimy przypadki już takiego drobnego wandalizmu, tak, związanego z, z Halloween, wypisywanie na drzwiach osób, które nie otworzyły tym wędrującym po cukierki e, takich różnych napisów, e, no powiedzmy, czy obrażających religię, czy obrażających ich, stosu- ich stosunek do religijności, e, jakieś prześmiewcze. Wydaje mi się, że to już jest jednak na granicy takiej, e, jakby to powiedzieć, przemocy, której nigdy w kolędowaniu nie było i być też nie powinno, tak? No nie wiem, może potem komuś przyjdzie do głowy, że należy te napisy nie kredą pisać, a wyrzynać na przykład nożem na drzwiach albo oblewać drzwi farbą. Jakiś jest w tym taki potencjał eskalacji, który dobrze byłoby brać pod uwagę. No i przede wszystkim to, czym powinniśmy, na czym powinniśmy się skupić, to przeciwstawiać się takiej kolonizacji właśnie tego przełomu października i listopada przez takie rozrywkowe potraktowanie śmierci, ciemnych mocy, jakichś wyobrażeń też demonicznych, no, co dzieje się z niekorzyścią wobec tego, że powinniśmy pamiętać o tym, że święci są w niebie, że święci orędują za nami, a także, że powinniśmy się nie śmiać ze śmierci i weselić z jakichś takich dosyć paskudnych wyobrażeń o świecie demonicznym, tylko modlić za dusze, które cierpią w czyśćcu i oczekują naszego wsparcia, naszej modlitwy po to, żeby móc już w pełni, w pełnej radości oglądać Pana Boga. Trzymajcie się, to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia jutro.